Podoba się, Niuleńko? Synku? Podoba się. A co tu jest zebra? Zebra? Ma ogonek zebra, zobacz, tutaj jest ogonek. Widzisz ogonek? A tutaj jest buźka. Zobacz, tu jest buźka, widzisz? Podoba się? Tak? Otworzymy zebrę. I co tu jest, aniołku? Co tutaj jest zebra? Kochanie, jest zebra? Tak, Niuleńko, jest? Podoba się, tak? Uważaj tylko na paluszki. Taka zebra ładna, tak? Uszka ma zebra? Ma uszka? Tak, tu ma uszko jedno i drugie, a buźkę ma też ma buźkę. Tak? Ale ładna zebra. No zamknij ładnie, tylko uważaj na paluszki. Nie jedz, synek, to niedobre, kochanie. O, zniszcz się. Podoba się, tak? Brawo, kochanie, jak ty się pięknie bawisz.